E, Słuchajcie, prawda jest taka, że nie będzie Adama Lamberta, bo powiedział, że nie będzie tak długo czekał i poszedł.
Nie, no właśnie, słuchajcie, skoro Adam przyjechał do Polski, to wiadomo, my jesteśmy tutaj wszyscy bardzo gościnni i nie ma mowy, żeby gościa trzymać za drzwiami, więc proszę bardzo, oto on!
Yes! Hello!
Adam!
Hi, how are you?
Hello, nice to meet
How are
Hi, how are you?
you.
you?
Hi, how are you?
Welcome to Najlepszy Program.
Cześć Adam, jak się masz?
Thank you.
A dziękuję
Słuchajcie,
We're here.
bardzo, dobrze.
I made it.
oto on. Thank you that you came to visit us here.
Jestem tutaj, dotarłem. Witam.
Oh, of course. Thank you for having me.
Please.
Słuchajcie, Marta
Yeah, sure.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
to ma takie maślane oczka troszeczkę tutaj w kierunku Adama. O, patrz, za zaśmiał się, czyli zrozumiał, co to znaczy maślane oczka. Okej.
Adam, I know what brings you to Poland.
Yeah.
Eska Music
Yeah.
Adam, wiem, po co przyjechałeś do Polski.
Awards. Are you ready? The
I'm
Czy jesteś
energy?
so excited.
gotów na nasze rozdanie nagród?
I'm so excited. It's gonna be great.
Jestem bardzo podekscytowany.
Have you prepared anything special for our Polish, uh, for your Polish fans?
Czy szykujesz coś specjalnego dla naszej widowni, dla polskich fanów?
Well, I'm going to sing.
Wiesz co, będę
Really?
Yeah.
śpiewał.
Yeah. <laughs>
Słuchajcie, Adam jutro zaśpiewa.
Amazing, wow!
Yeah. Imagine that.
Amazing.
Yeah.
So no dancing tomorrow?
Wspaniale.
I might give a little dance move in
Bez żadnych tańców?
On after party.
there.
Myślę, że troszkę
Yeah.
Can we have some?
potańczę.
But I don't have any choreography. I just, I make it up in the moment.
Ale nie mam żadnej choreografii.
Show me.
Po prostu będę improwizował.
Uh, well, I don't know. It's not the moment.
Ah, it's,
Ja jeszcze nie wiem, co będę robił.
Yeah, it's, it's, I just
Nie mogę teraz
it's natural.
feel it. Yeah, I just feel it.
pokazać. Po prostu to, co będę czuł.
And how do you feel now?
A jak się teraz czujesz?
Uh, right now, I do feel like dancing. I don't know if there's any music playing, but I can dance to no music.
Teraz czuję się jak taniec.
Uh, don't ask me or Ola
Przydałby się jakiś podkład.
Why?
to sing because uh, everyone is always saying like, do whatever you want, but not singing. And uh, how is it your first time in Poland?
Czy to jest twój pierwszy raz w Polsce?
No, it's not my first time. I've been here, I think this is my third time
Nie, to nie jest pierwszy raz.
Oh.
in
Myślę, że to jest już mój trzeci
Ah,
Poland, maybe
raz.
so maybe we
four.
Może nawet czwarty.
can switch to Polish?
To może przejdziemy na polski.
Oh, right. Yeah, 'cause <laughs> no, I didn't learn the language yet.
O nie, na pewno nie.
No, I need to, I need to spend more time here so I can learn more words.
Muszę tutaj spędzić więcej czasu, żeby
Yes.
But you, will,
Yes, please.
nauczyć się trochę waszego języka.
will you teach me something?
Nauczysz
Of course.
Something new?
mnie trochę polskiego? Coś nowego?
First lesson.
Okay.
Pierwsza lekcja.
Najlepszy program.
Najlepszy program.
Can you say to the camera, oglądacie
Yeah.
Możesz powiedzieć do kamery?
najlepszy program?
Whoa, whoa, what? <laughs>
Oglądacie najlepszy program.
O, o, ogongla, wait, ogonglacie?
Oglądacie? Oglądacie.
Oglądacie.
Najlepszy program.
Najlepszy.
Najlepszy program.
Very nice.
Yeah?
So you already know you are watching najlepszy program.
Yeah, so I'm Polish now, right?
The most important.
Yeah.
Tak, jestem teraz Polakiem.
And uh, I have something for you.
Jestem po pierwszej lekcji. Mam coś dla ciebie.
Ooh, okay. Uh, so you say,
Uh, this is in Polish.
To jest po polsku.
moje, wait, how do you say it?
Moje serce
Moje, moje serce to my s, what was it?
uh, to miasto duchów.
Miasto? To miasto duchów. How
Rewelacja,
What?
about that?
naprawdę.
And now,
Moje serce to
miasto.
miasto duchów.
And can you sing it now?
Uh, moje serce to miasto duchów.
Czy możesz to zaśpiewać?
Ah!
You are amazing.
We have new version.
And we thought
This is good lesson for me today.
To bardzo dobra
So
Yeah, I'm gonna take
lekcja
this was the,
this.
dla mnie.
the
Super.
I'm gonna take this with me.
first lessons.
I'm taking this home with me.
Twoja pierwsza.
This is my
Biera,
Yes, of course.
souvenir.
biorę to ze sobą, dobra?
Yeah.
It's for you.
Okay, good.
To dla ciebie.
And can you uh, sing it uh, uh, tomorrow at ESKA Music Award?
Czy możesz to jutro zaśpiewać na ESKA Music Award?
Oh, let me think about that. Yeah, let me think about
Tak, przemyślę to.
Maybe. Or maybe a snap or something.
Okej.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, of course.
<laughs> And do you have a special outfit for...
A masz jakąś specjalną kreację na jutro?
I haven't picked my outfit yet. I have a couple ideas.
Jeszcze nie myślałem o tym.
Like I, I bring lots of different
Mam kilka pomysłów,
So you are a real
outfits and I, I
ale
star.
decide tomorrow.
zawsze to kombinuję na ostatnią chwilę.
I just decide in the moment, you know. I don't like to think too much ahead.
Decyduję w ostatniej chwili. Nie lubię nad tym się
No?
Yeah, like the day of, I'm like, okay, this is what I want to wear.
zastanawiać wcześniej. Danego dnia po prostu staję przed szafą i mówię, dobra, dzisiaj
But you are uh, styling yourself or you...
Yeah,
Yeah?
założę to.
yeah. Like I'm a real person, you know. I go shopping. I have some,
I'm
Wiesz, ja jestem normalną
I have some
impressed, I must say.
osobą.
shoes, I have some clothes, and I put them on.
Chodzę na zakupy, kupuję buty, mam dużo ubrań i po prostu decyduję na
Yeah, not so difficult.
Okay, so we will make a short break.
bieżąco.
Okay.
And
No słuchajcie, jeśli
Zrobimy krótką przerwę?
uh, after the break, more questions.
Adam się zgodził na krótką przerwę muzyczną, to właśnie odpalmy sobie klip, a potem oczywiście wracamy. Nie tylko we dwójkę będziemy z Martą, ale wciąż Adam będzie z nami, z czego się oczywiście bardzo, bardzo cieszymy.
Już będą prywatne pytania, prywatne.
No to bang! No heheszki, ewidentne heheszki.
Słuchajcie, no heheszki. Adam jest super. Adam Lambert we własnej osobie przyszedł do nas i jeszcze z nami tutaj chichocze. Jest w ogóle super.
I nawet troszeczkę z nami posnapchatował, także jeżeli wbijecie teraz na naszego snapa, to zobaczycie, co tam Adam ciekawego powiedział.
Wpadajcie. A jako że nasz program jest interaktywny, to nie tylko my tutaj będziemy pytać, ale też będziecie wy pytać. Uh, our show is really interactive.
Mm-hmm.
We have everything.
Nasz y, program jest bardzo interaktywny.
Snaps, uh, FaceTime, and now
Mamy Snapchata, FaceTime'a,
Instagram.
we will have someone on Skype.
Instagrama, Skype'a i spróbujemy
Okay.
And he or she will ask you a question.
y, zadać ci pytanie przez kogoś,
He
I'm ready.
przez jakiegoś fana,
I will
or she.
I'm ready.
który mamy
translate.
Okej.
nadzieję, że do nas się
Yeah.
Się zaraz dowiemy, kto to.
wdzwoni.
Cześć!
To są jednak she. <laughs>
O, cześć dziewczyny!
Oh, look. Hi.
Cześć! Hi.
Dzwonicie... O!
O.
Hi.
Zada- zadawajcie pytanie, dziewczyny. O co chcecie zapytać Adama?
Słuchaj, atak śmiechu. Atak śmiechu. To są naprawdę prawdziwe heheszki.
Pytajcie, dziewczyny.
Um, kiedy rozpoczął swoją karierę?
When you started your career?
When did I start it?
Kiedy rozpocząłeś karierę?
Yes.
Uh, well, I started singing when I was a kid, but I think uh, American Idol started when I was twenty-seven, so that's the first time everybody found out.
Zacząłem śpiewać, kiedy byłem dzieckiem, ale w Idolu zacząłem w wieku dwudziestu siedmiu lat i wtedy tak naprawdę mnie odkryto.
Czyli Adam zaczął karierę, jak był dzieciakiem, ale miał dwadzieścia siedem lat, kiedy o nim usłyszano. A krzyczą na mnie, że my to tłumaczymy. A skąd ja mam wiedzieć, że wy to tłumaczycie? <laughs> Dlatego tak chciałam powiedzieć, co Adam mówi.
Aha, a...
No.
Czyli ja teraz wyszłam na dobrą e, panią z programu, bo nic nie zaczęłam tłumaczyć.
Tak.
<laughs> Okej.
Dokładnie. They are, uh, they are uh, uh, angry because we are translating and they said they are translating also.
Tak, tak, właśnie mi powiedzieli, że tłumaczą od razu to, co mówisz, więc ja nie muszę tłumaczyć.
<laughs> So we don't have to translate. So uh, I would like to ask you about the rumor, the strangest rumor you have ever uh, heard about yourself.
Mam kolejne pytanie. Są plotki różne na świecie. Jaką najdziwniejszą plotkę usłyszałeś o sobie?
Um, I heard a rumor one time that I was dead.
Usłyszałem taką plotkę,
Really?
I, there was something on the internet that said, Adam Lambert is dead.
że nie żyję. Przeczytałem w internecie, że Adam Lambert nie żyje.
And I was like, what?
Ja mówię, co?
Am I dead? I'm like pinch, pinching myself.
Jak to? Czy ja nie żyję? Zacząłem się
Yeah.
But it
szczypać i sprawdzać, czy
I was
was, it was
żyję.
okay. I was alive.
okay.
So
Tak, okazało się, że
And your family, I
thank God.
żyje, że wszystko w porządku.
can imagine, have, have they...
Wyobrażam sobie, że twoja rodzina
Yeah, my mom's, are you dead?
Yeah.
Yeah.
bardzo przeżyła. Tak, mama zadzwoniła i od razu pyta, coś ci się
<laughs> No, mom, fine.
I'm not dead, Mom.
stało?
Yeah.
Nie, żyję, wszystko w porządku, mamo.
And your heart, is it a ghosttown?
A czy twoje serce jest miastem duchów?
There have been days where it has felt Like a ghosttown. But I think everybody has those
Były takie dni, kiedy moje serce było
Yeah,
days, you know?
puste i, i
we all been there.
We all have had like a bad day or a bad week or month <laughs> where you've just been feeling like sad about something or where you kind of are questioning everything you thought you knew.
czułem, jakby było miastem duchów, ale chyba każdy ma taki dzień. Każdy ma taki dzień, tydzień albo miesiąc, kiedy jest nam smutno, coś nam nie pasuje.
Yeah.
Um, but then you have to put on a good dance song and hopefully it'll make you feel better.
Pytamy się, czy wszystko to, co wiemy, jest prawdą, ale potem przychodzą dobre dni i czujemy się lepiej.
I can see you feel much better.
You know?
Ja widzę, że teraz czujesz się o wiele lepiej.
Yeah, yeah, yeah. It's not a ghosttown now.
So what's the reason? What's the reason?
Tak, teraz moje serce nie jest miastem duchów.
Because I'm performing at the ESKA Awards tomorrow.
Cieszę się, bo jutro występuję na ESKA Music
<laughs>
Uh, and how about the dating life?
Awards.
Oh, I'm so single.
A co z twoimi randkami? O, jestem wciąż singlem.
So no.
God damn it.
Uh, you have some
So,
Więc, wiecie, masz trochę opcji w
options open in Poland always.
okay, I'll keep that in mind.
Yes.
Polsce.
You, tomorrow, ESKA Music
Good.
Wiele oddanych fanów.
Awards.
I should go fishing?
Jutro
Yes,
Okay.
ESKA Music Awards.
definitely.
Czy
Okay.
And how about Polish fans?
powinienem się wybrać na łowy?
Do you like them?
Oczywiście.
Do you find them different from other countries?
A czy lubisz polskich fanów?
I mean, I, I you know, everybody that I've met here has been so sweet and so like relaxed and cool, you know?
Czy są jacyś inni niż w innych krajach? Wiesz co, za każdym razem, kiedy ich spotykam, są bardzo tacy słodcy.
So I, I, I think that's actually one of the things I like is that my that, that meeting fans all across the world, it's like there's something different in every country, but there's also so many similarities, you know?
Czuję się zrelaksowany i w porządku. Bardzo lubię spotykać fanów na całym świecie, bo jest zawsze coś innego w każdym kraju, ale są też podobieństwa.
What's good people are good people, you know?
Dobrzy ludzie są dobrzy ludźmi i to jest, są dobrymi ludźmi i to jest w każdym kraju.
You are so Yeah, yeah. <laughs>
And uh, let's say, are there five things you can't live without?
Czy jest pięć rzeczy, bez których nie możesz żyć?
Five things that I can't live without. My phone.
Bez telefonu
I
My phone is one.
nie mogę żyć.
knew it because I have the same.
And without Instagram, Facebook?
<laughs>
I mean, that would make me go crazy. <laughs> Yeah, it's all on the phone. I love
uh,
Gdybym nie miał telefonu,
it.
and are you checking uh, the post comments?
nie miałbym Instagrama, to by było straszne.
Always.
Oh.
Czy sprawdzasz
Yes.
Yeah, always.
komenty, lajki, komentarze?
And uh, what's the worst thing you've ever read
Zawsze sprawdzam. Jaki jest najgorszy, który
Oh, you know, there have been people that have
about yourself?
przeczytałaś?
made fun of some of the things that I've worn before, but I, I would make fun of me too, because some of the things that I wore in the past were crazy.
Wiesz co, śmieją się z rzeczy, które noszę i tak dalej, ale ja sa, tak sam z siebie się śmieję, mam, mam, mam
Yeah, but
<laughs>
dystans do siebie i
it's better to experiment and to try than
Yeah, you
nie boli mnie to.
to be boring, yes?
know what? It, exactly. And like, who really cares, you know? Like, you, you should just do what you
Wiesz co, lubię eksperymentować i kto tak naprawdę się
And be
feel, you know?
przejmuje.
yourself.
Yeah, as long as you're not hurting yourself or anybody else, do what the hell you want.
Powinieneś robić to, co czujesz. Jeśli nikogo nie krzywdzisz, ani siebie, to czemu
Why not?
Perfect.
tego nie robić?
Yeah. So we have the motto for
Perfect. Adam
That's
Super, to mamy
Lambert.
the motto,
motto.
our life.
yeah. Yeah.
Thank you very much for uh, being here.
Thank you.
And could you sign for us the wall?
Yeah.
We have the superstars wall.
Yeah. Ooh, the wall.
Yeah.
Czy podpiszesz dla nas ścianę? Mamy tu ścianę,
Is it here?
Wherever, wherever you want.
gdzie podpisują się nasze gwiazdy, więc proszę bardzo.
Okay.
Adam Lambert specjalnie dla nas.
Bam!
Great.
Bam!
Thank you very much.
<laughs> Thank you.
It was a pleasure to meet you and see you
Yeah, thanks for having me.
Dziękuję bardzo, bardzo miło cię było spotkać i do zobaczenia jutro na ESKA Music Awards.
tomorrow on ESKA Music Awards. Can we come with the camera and see your preparation before?
I, I think so, yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
Co, zobaczymy się jutro na czerwonym dywanie?
Now we are coming.
No
Thank you very
So
dobra, to
much.
see you
jedziemy.
Thank you.
tomorrow.
Dziękuję bardzo.
See you tomorrow.
Widzimy się jutro.
That's gonna be great.
Yeah, I will be here too.
I'm excited.
<laughs>
I'm very excited.
Jestem bardzo podekscytowany.
It was Adam Lambert.
To był Adam Lambert.
Brawo!
Thank you.